Siemanko YouTube, tutaj Bernard ze SnakeBarn. Dzisiaj sobie zrobimy filmik update'owy, czyli pokażę Wam, jak wyglądają młodziaki, które ostatnio nacinaliśmy jaja. Zobaczycie przy okazji, co wkładam im na start do pojemników, jak to u mnie wygląda, pokażę Wam, jak popinguję, jak seksuję młode węże. No i od razu zobaczymy, co tam u nich słychać, zważymy je. Także zostańcie ze mną, SnakeBarn.
Shall we begin?
Let's begin now.
No i lecimy, nie? Na start pokażę Wam, co sobie przygotowuję z reguły do tego typu rzeczy. Tutaj mam pojemniki Visiona V18, naprawdę bardzo fajne. Długo się przed nimi wzbraniałem, szukałem sobie jakichś tam zastępczaków, ale są naprawdę bardzo fajne. Jeżeli chodzi o młode węże, są naprawdę bardzo, bardzo i wymiarowo, i jeżeli chodzi o umieszczenie ich i lokalizację i miejsce, jakie zajmują, jest naprawdę mistrzostwo. Dalej leci chips kokosowy. Tutaj jest sytuacja taka, że nie wkładam ręczników, nie daję ręczników. Dawałem przez jakiś okres, ale w tym momencie już tego nie robię, po prostu denerwowało mnie zawsze, jak tam wąż młody wylał miskę z wodą czy coś, później siedział w tej całej wodzie. Czasami jest tak, że wiecie, jak się ma troszeczkę więcej tych węży, nie zawsze jesteśmy w stanie skontrolować dzień po dniu tego wszystkiego, dlatego ogólnie u mnie leci podłoże, zarówno do boasów, do pytonów królewskich, do hybryd na starcie od razu podłoże. Kolejna rzecz, jaką mam ze sobą, to są metki samoprzylepne. To jest podstawa, tutaj zapiszemy na nich informacje. No i oczywiście od razu marker, wiadomo. Zapiszemy sobie informację, czyli zapiszemy sobie znios numer 1, zapiszemy sobie jaki młodziak, jaka płeć, które to już ogólnie będzie widnieć na pojemniku. Waga, wiadomo, to nie będę Wam wagi kuchennej pokazywał, ale waga, zważymy tego młodziaka, zobaczymy, jakie ma przyrosty. Lubię sobie takie rzeczy mierzyć, to jest dosyć, dosyć fajne. Dalej idą miski. Ogólnie ja stosuję zatyczki do rur PCV czy PVC, obojętnie. I miseczki takie teoretycznie jednorazowe. To po prostu wsiada w ten sposób. Ogólnie czyszczę, wylewam wodę, wkładam miseczkę, ale jesteśmy ekologiczni ogólnie. Wiadomo, trzeba być ekologicznym, więc na początku bardzo się ucieszyłem. Jak zacząłem korzystać z tego typu misek, mega się ucieszyłem, bo wiecie, fajnie, szybko, schludnie, ale jak zobaczyłem, ile przy jednej wymianie wody produkuje plastiku, z automatu przestałem w ten sposób postępować. W tym momencie odkładam miseczki, zabieram sobie je do domu, tam myję. Czasami jak moja ukochana nie widzi, to wrzucam do zmywareczki i później one schną, wracają, używamy je tak dalej i tak w kółko. Także jedziemy, zaczynamy przygotowywać pojemniki. Zapraszam. No i zaczynamy przygotowywać pojemniczki.
Ok, pojemniki mamy gotowe. Mamy węża. Wy sobie możecie przygotować jakąś koneweczkę i w ogóle zobaczcie, ile nam zeszło chipsu. Ogólnie, ja wiem, może z 1/3, ogólnie może 2/5. Także 20 litrów naprawdę sporo, bardzo wydajne. No i co? Bierzemy teraz się za maluchy. Jedziemy. No to zaczynamy. Ogólnie mamy pudło pełne młodziaków. Wszystkie, tak jak widzicie, już przeszły wylinkę, więc możemy spokojnie sprawdzić płeć. Możemy spróbować określić morfy, jakie są. Tutaj muszę dodać, że asfalt z Enchi naprawdę są to odmiany ciężkie do rozróżnienia, ale będziemy próbować. Pojemnik przygotowany, chips jest, wodę zaraz nalejemy, delikatnie zwilżymy część torfu, bo to jest też dosyć ważne, żeby nie cały był podkład mokry, tylko część. To wystarczy do utrzymania dobrej wilgoci. No to lecimy. Pierwszy młody. Zobaczymy, co tu się dzieje. Na moje oko jest to asphalt enchi. Popatrzmy jeszcze, ale tak, dosyć fajnie jest ten gen rozłożony. Te boczki na głowie się rozwijają. Zobaczmy jeszcze płeć. Co my tu mamy? Tutaj mamy... Są hemipenisy, więc pierwszy samiec leci. Zobaczymy. Pierwszy samiec asphalt enchi. Ciśniemy dalej. Zobaczymy, co tam jest. Jeszcze woda. Zwilżanie, tak jak mówię, części torfu, żeby tą wilgotność troszeczkę im na początku podnieść, bo to też jest ważne. Na pewno zostawimy je na kilka dni, tak żeby się zapoznały z nowym otoczeniem, przyzwyczaiły się do zapachu, wtedy zaczniemy karmić. Ogólnie one są wszystkie bardzo zbliżonej wielkości, więc zważę tylko kilka osobników i zobaczymy, bo mniej więcej waga jest ta sama. Co mamy dalej? Kurde.
Ewidentnie asfalt enchi. Ewidentnie asfalt enchi. Rewelacyjne flame'y po bokach. Bardzo fajnie zredukowany wzór. Bardzo pocięty. Także tak, jestem ogólnie w zasadzie w 100% pewien, że jest asfalt enchi. Widzicie po bokach głowy właśnie takie zaokrąglenia, które świadczą o genie enchi. Są to takie markery genu enchi. Brzuch ładny, ogólnie wszystko jak najbardziej gra. Leci łobuz do pojemniczka, ale zaraz, zaraz jeszcze zobaczymy płeć. Racja, przecież to jedna z ważniejszych spraw. No i co my tu mamy? Mamy małą samiczkę, młodą samiczkę. Oczywiście to wszystko jeszcze będę weryfikował w czasie, tylko są to takie wstępne, tam, że tam gdzie jest samica, czasami jeszcze warto zerknąć, czy jest to faktycznie samica. Waga 60 gram w okolicach, także taka standardowa dosyć waga dla węży młodych regiusów, które tam wychodzą z jajka o wadze 100 gram mniej więcej tak to się przekłada. Następny młodziak, trzeci z kolei. Weźmiemy teraz coś ciemniejszego. Coś ciemniejszego. Patrzę tutaj po bokach i kurczę, nie jestem pewien. Na pewno, no może nie na pewno, ale raczej jest to samica. Strzelałbym, że asfalt, ale tutaj nie jestem do końca pewien, aczkolwiek marker na głowie. Myślę, że asfalt jest, na pewno nie jest to normal. No i raczej też nie enchi, więc tutaj innej drogi nie mamy. Mamy asfalta. Zobaczymy, co się kryje w następnym młodziaku. Rewelacyjnie zredukowany wzór. Mamy zaokrąglenia po bokach głowy, czyli ewidentny marker na enchi. Rozmycia, więc tutaj myślę, że bez większych problemów spokojnie możemy określić odmianę jako asfalt enchi. To już bardzo zredukowany wzór, więc tak jak mówię, jest to rzecz, która tutaj w takim kombosie się będzie właśnie pojawiać. Zobaczymy jeszcze płeć. Tak jak widzicie, ogólnie tak to wygląda. Ja tak popinguję węże, czyli delikatnie uginam ogon I wyciskam. Roluję. Wyskoczyły dwa hemipenisy, więc mamy kolejnego samca. Asfalt Enchi. Mega zadowolony jestem. Chłopaki do moich projektów na pewno będą bardzo wartościowi, bardzo potrzebni. No i zobaczymy, może coś poleci na sprzedaż, ale jeszcze nie jestem pewien. Jedziemy z kolejnym młodym. O kurde. Ale mamy tutaj. Rewelacyjnie jest ten wzór posiadkowany. Delikatne rozszerzenia. Markery, jest marker na głowie. Kurczę, jestem w zasadzie prawie pewien. Prawie pewien, że jest to asfalt. Aczkolwiek, no jeszcze tutaj zobaczmy płeć. Zobaczmy płeć. Mamy raczej samiczkę asfalta. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo obiecująco. Ogólnie to mega, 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 mega podjara. Staram się zachować spokój, bo wiecie, że jestem żywiołowy w tych tematach, więc nie będę się tutaj bardzo, bardzo, bardzo napinał, ale aż cały chodzę ogólnie. Ręce mi drżą, uwielbiam ten moment. Następny wężyk. Zobaczmy, co się w nim kryje. Bardzo pocięty. Zaokrąglone rzeczy na głowie. Ja bym tutaj strzelał, że jest to Enchi. Jest to samiec Enchi. Ogólnie ma markery dosyć, dosyć ewidentne, aczkolwiek tak jak mówię, no mogę się mylić. Jeżeli macie jakieś swoje propozycje, piszcie w komentarzach. Na pewno chętnie, chętnie je przeczytam. Kolejny młodziak, 60 gram, także tak jak mówię, jest to taka waga, która myślę, że tutaj się będzie u tych wszystkich powtarzać młodziaków, więc nie będę wszystkich ważył. Zobaczymy, co tam dalej. Co tam dalej się kryje. Także tutaj co mamy? Mamy kolejnego młodziaka. Jestem w zasadzie przekonany, że jest to Enchi. Pomarańczowy brzuch, ładnie widać. Boki głowy podniesione, tak jakby w takim zaokrągleniu. Nie mówię, no to tam gdzieś kiedyś widziałem właśnie filmik Freedom Breedera, który pokazywał to jako jeden z głównych markerów Enchi. Popingujemy. Młoda samica Enchi, także bardzo fajny gen ogólnie. Naprawdę jestem jego fanem. Mega, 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 mega opcja. Zobaczymy. W ogóle nie widzę normala tutaj i jestem tym tematem bardzo, bardzo zdziwiony. No ale fakt faktem, że to czasami ciężko ustrzelić. Kolejny młodziak. No, kolejny młodziak, który jest tak naprawdę bardzo, Bardzo intrygujące. Ale jak mówię, też raczej tutaj trafiałbym, że jest to enchi. Aczkolwiek naprawdę no wszystko jeszcze będę musiał zweryfikować. Zobaczmy, samiec, samica. O, wygląda na dziewczynę. Na dziewczynę enchi, także mówię tutaj, kurczę, to są zawsze bardzo ciężkie, bardzo ciężkie decyzje. Ale tak, wygląda mi to na samicę enchi. Zobaczmy. Jest to dziewiąty młodziak. Bardzo mocno, mocno podcięty. Marker na enchi. Tutaj wiadomo, na głowie jest, więc boki też są. Ewidentnie nie jest to tylko enchi, więc podejrzewam, że jest to enchi asfalt. Naprawdę jestem mega zadowolony z wyników. Zobaczmy. Bo jest rewelacja, po prostu rewelacja. One są prześliczne ogólnie. Kamera tego nie oddaje, one są masakrycznie pomarańczowo-żółte, czarno-brązowe. To są naprawdę rewelka. Popatrzcie na boki te połączone i to wszystko rewelka. Zobaczmy. Chłopak czy dziewczyna? Ostatni. A, pięknie, mamy ostatnią dziewczynę. Także zostaje w domu, zostaje razem ze mną. Teraz troszeczkę wody jej nalejemy, delikatnie spryskamy, trafia do regału i to jest najważniejsze ogólnie. Także jestem mega, są świetne statystyki. Jest bardzo sporo asfalt enchi, 4 sztuki, także na 9 młodych. No i okej, dobrnęliśmy do końca tego filmiku. Ogólnie tak jak zauważyliście, jest tylko 9 młodych, a było 10 jaj. Faktycznie ten, na którego najbardziej liczyłem, który mnie mega ciekawił, niestety nie przeżył. Szkoda. Powtórzę to łączenie za rok, na bank, bo to, co wyszło, jest świetne. W ogóle zobaczcie. Tutaj po prostu, no szkoda, nie? Ogólnie rewelacyjny młody, nie wiem skąd te kolory się wzięły, była to może tylko jakaś przypadkowa mutacja. Ale na pewno chciałbym go mieć, bo wiecie, no na tym to polega, nie? Żeby ogólnie tego typu rzeczy i zagadki rozwikływać. Ale tak jak mówię, no był zaplątany w pępowinę. Jak widzicie właśnie na zdjęciu, w ogóle nie zaabsorbował żółteczka, ten woreczek został. Ogólnie bardzo późno to zauważyłem i go odplątałem, bo w sumie całe jego rodzeństwo wyszło już z jajka. Normalnie on dalej siedział, więc gdybym to zauważył wcześniej, gdybym się po prostu wyciągnął go bardziej z tego jaja, zobaczył, że jest zaplątany, może to ostatnie dni dałby radę. Więc tutaj tak naprawdę, wiecie, no to jest cały, cały, cały czas ten Dylemat, czy te jaja nacinać, czy nie. Ogólnie naciąłem te jaja, moim zdaniem, dzięki temu miał jakieś szanse przeżycia ten młodziak. Gdybym tego nie naciął, nie byłoby takiej opcji. Ale tak jak mówię, to jest moje zdanie, więc wy sami musicie do tego ustosunkować ogólnie. Tyle na dzisiaj ode mnie. Zapraszam do śledzenia fanpage'a, YouTube'a, subskrybujcie, będę za to wdzięczny ogólnie. W zamrażarce mojej, czyli w inkubatorze mamy jeszcze dwa zniosy. Bardzo liczę na Lemon Pastel Pinstripe Freeway. Może się uda, bo mistrzostwo po prostu. No i coś, nad czym pracuję już od kilku lat, czyli Super Stripe Albino. Może w końcu się uda. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki, zapraszam do śledzenia. Tyle ode mnie, Bernard ze Snake Barn. Także na razie.